Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Pan Tester. Zanim przejdziemy do odcinka, to chciałbym Was przeprosić, że przez ponad miesiąc czasu nie pojawiałem się na moim kanale, ale trochę pozmieniały się plany, a do tego czekam jeszcze za paczką, gdzie prześlą mi na testy bardzo ciekawy produkt. Jeszcze do tej pory nie otrzymałem, ale mam nadzieję, że dojdzie do mnie. A dzisiejszy odcinek będzie trochę inny, gdyż jak widzicie mamy tutaj procesor Ryzen 5 3600, który był u mnie w komputerze, a teraz został wymieniony na nowy, a dzisiejszym bohaterem tego odcinka będzie procesor Ryzen 7 5700X. Oczywiście ten procesor jest już zamontowany w komputerze, także niestety Wam nie pokażę. A czy warto było wymieniać procesor na Ryzen 5700X? Przekonacie się w dalszej części tego odcinka. Zapraszam. Tak jak widzicie, mamy dwa opakowania od procesorów, jeden od Ryzena 5 3600, a tutaj Ryzen 7 5700. Dzisiaj opowiem Wam, jak testowałem ten nowy procesor oraz jakie mam odczucia po wymianie procesora. Oczywiście moje testy nie będą takie idealne jak u innych youtuberów, którzy często testują procesory oraz karty graficzne, ale postaram się Wam przedstawić moje testy, które przeprowadziłem. Moje testy polegały na tym, aby przetestować w tych grach, gdzie miałem odczucia spadków FPS, a to były takie gry jak Spider-Man oraz Cyberpunk. Oczywiście testowałem też takie gry jak Shadow of the Tomb Raider oraz Far Cry 6. Zanim przejdziemy do dalszej części, chciałbym Wam dać takie ogłoszenie, mianowicie podczas testowania mojego procesora Ryzen 3600 oraz nagrywania OBS-em okazało się, że jakość moich nagrań nie jest zadowalająca, a jak już zamontowałem procka nowego, to już nie chciałem z powrotem wymieniać na Ryzena 5, dlatego zostawiłem tak jak jest. A po wymianie procka postanowiłem nagrywać w aplikacji GeForce Experience i powiem Wam, że nagrania są o wiele lepsze niż w OBS-ie. Także nie przedłużajmy, przejdźmy do dalszej części. Zanim Wam opowiem na temat moich testów, to krótko Wam opowiem, co to jest za procesor. Jest to procesor Ryzen 7 5700X, który miał premierę 2 lata temu. Posiadał on 8 rdzeni oraz 16 wątków, gdzie w poprzednim procesorze w Ryzenie 5 3600 miałem 6 rdzeni oraz 12 wątków.
Jeżeli chodzi o architekturę, jest to Zen 3 oparty na sokecie AM4, a Ryzen 5 był na architekturze Zen 2. Procesor wymieniłem z prostego powodu, ponieważ nie chciałem wydawać tyle pieniędzy, a chciałem mieć dobrą wydajność w grach oraz mieć przyjemność pracy w montowaniu filmów, postanowiłem na tego procka. Dlaczego nie wziąłem procesora Ryzen 7 5800X? Pierwszy powód był taki, że na 5800X mocno się grzeje i trzeba mieć dobre chłodzenie oraz pobiera dużo prądu. Drugi powód, miałem dobrą okazję zakupić w dobrej cenie, gdyż procesor Ryzen 7 5700X już zaczął kosztować 829 zł, więc nie zastanawiałem się i zakupiłem procesor w cenie 729 zł na x-komie. Na pewno się zapytacie, dlaczego od razu nie zakupiłem procesora Ryzen 7 5800X 3D. Przecież to jest najlepszy procesor pod upgrade. Owszem, jest to najlepszy procesor pod AM4, ale musiałem się liczyć z wydatkami i dlatego padł na procesor Ryzen 7 5700X. Po zakupie tego procesora okazało się, że wyszła premiera nowych procesorów Ryzen 7 5700X 3D oraz 5700. Widziałem testy u TechLiptona i ten procesor wyszedł nieźle, ale niestety jest źle wyceniony, dlatego moim zdaniem jak chcecie kupić najlepszy i najwydajniejszy procesor pod AMD, to kupcie sobie 5800 z pamięcią 3D V-Cache. Jeszcze Was zaskoczę jedną rzeczą, a mianowicie nie tylko wymieniłem procesor, ale też wymieniłem chłodzenie procesora. Wcześniej posiadałem Spartana 3 Pro, a zmieniłem na Fortisa 5. Dlaczego? Ponieważ jest to bardzo dobre chłodzenie, które kosztuje niewiele, a daje radę procesorem, jakim jest Ryzen 5700X. Wymieniłem też z innego powodu. Poprzednie chłodzenie miało na zapinki, gdzie naprawdę nie lubię takiej metody na metodę zapinania. Owszem, w Intelu to może nie przeszkadzać, ale w AMD może być taki problem, że jak ktoś źle wyjmie chłodzenie procesora, to może wyjąć razem z procesorem, a w tym przypadku może dojść do uszkodzenia pinów na procesorze. Dlatego zmieniłem na Endorfy Fortis 5, gdyż posiada montaż na śruby, a w przyszłości będzie łatwiej zdemontować chłodzenie. Dobra, nie przedłużajmy, przejdźmy do testów. Najpierw przejdźmy do testów syntetycznych. Z ciekawości przetestowałem Cinebencha i wyniki są następujące. W Ryzenie 5 3600 w multicore miałem ponad 8918 punktów, a w Ryzenie 7 miałem 13 872 punkty. Widać od razu różnicę wydajności. W single core Ryzen 5 miał 1219 punktów, a w Ryzenie 7 1511 punktów. Teraz przejdźmy do gier. Wszystkie gry są testowane w rozdzielczości Full HD. Tak jak wspominałem, nagrania nie są szałowe i bardzo Was z tego powodu przepraszam, ale ważne są testy. Otóż w Spider-Manie miałem około 75 fps w bardzo wysokich detalach, Bez ray tracingu. Owszem, gra ładnie działała, ale gdy poruszałem się między budynkami i było dużo obiektów w sensie ludzi, samochodów, to FPS-y spadały poniżej 50 FPS-ów. Było czuć spadki, a jak włączyłem ray tracing, to tym bardziej. Następna gra to Cyberpunk 2077. Był ustawiony na detale wysokie. Gra bardzo dobrze działała na Ryzenie 5 3600, ale gdy się poruszałem autem po centrum miasta, to też były spadki. Kolejna gra to Shadow of the Tomb Raider. Tutaj z tą grą nie miałem problemów, nawet na starszym procesorze. Na detalach ultra oraz włączony ray tracing miałem średnio 80 FPS-ów. Teraz przejdźmy do procesora Ryzen 7 5700X. W grze Spider-Man odczułem już różnicę. Tutaj na bardzo wysokich detalach bez ray tracingu miałem o ponad 100 FPS-ów. Tutaj jednak wymiana procesora pomogła. Po włączeniu ray tracingu były minimalne spadki, ale nie aż tak drastyczne jak wcześniej. Ilość klatek miałem około 58 FPS-ach. Następna gra to Cyberpunk 2077. Tutaj też odczułem różnicę. Teraz na bardzo wysokich detalach bez ray tracingu miałem około 80 FPS-ów i podczas jazdy samochodem nie miałem takich spadków jak w poprzednim procesorze. Na dodatek dodałem tutaj Far Cry'a 6. Zapomniałem tutaj nagrać testy na procesorze Ryzen 5 3600, ale możecie mi tutaj uwierzyć, że na poprzednim procesorze bez ray tracingu na bardzo wysokich detalach nie mogłem przekroczyć 75 FPS-ów, a tutaj spokojnie przekraczam ponad 100 FPS-ów. Wiadomo, z ray tracingiem jest około 79 FPS-ów, ale i tak gra działa bardzo płynnie. Jeszcze wspomnę o jednej rzeczy. Jeżeli chcecie zrobić upgrade na podstawce AM4, sprawdźcie, jaką macie płytę główną, czy obsłuży Wam procesor. Jeżeli tak, czy macie nowe oprogramowanie BIOS? Jeżeli nie, to musicie najpierw zrobić upgrade BIOSu przed wymianą, gdyż może Wam nie wykryć nowego procesora. Ja już u siebie miałem zrobiony upgrade i bez problemu komputer się uruchomił. Nawet nie miałem problemów z systemem. Pamiętajcie, że po wymianie procesora musicie ustawić od nowa XMP na pamięciach RAM. A teraz czas na podsumowanie.
Czy warto było wymienić procesor z Ryzena 5 3600 na Ryzena 7 5700X? Oczywiście, że tak. Pomimo, że w niektórych grach mamy duży wzrost, a w niektórych mały, to i tak działanie gier jest o wiele lepsze. Nie ma odczucia, że gra powoli zwalnia, czuć, że gry płynnie działają. Jeżeli chodzi o rendering w filmach, to jest niewielka różnica w czasie renderowania, ale jest przynajmniej przyjemniejsza praca. Jednak te dodatkowe rdzenie się przydają. Zatem jeżeli macie taki procesor jak ja lub macie nawet Ryzena 5 2600, to warto zrobić upgrade. Jeżeli macie duży budżet, to możecie nawet wstawić Ryzena 7 5800X 3D, ale pamiętajcie, że musicie mieć dobre chłodzenie i oczywiście dobry zasilacz. Możecie nawet zmienić na Ryzena 7 5700X 3D, który niedawno miał swoją premierę. Też jest dobrym procesorem, ale źle moim zdaniem wyceniony. Moim zdaniem powinien kosztować poniżej 1000 zł, to wtedy byłby dobry deal. A tak to jest niewiele tańszy od 5800X 3D. Jeszcze dodatkowa informacja. Pojawił się też procesor Ryzen 7 5700 bez wersji X. Ostatnio oglądałem na jednym kanale Hardware Unboxed i tam się okazało, że ten procesor jest nawet słabszy od Ryzena 5 5600, także musicie uważać na zakup. No to dzisiaj na tyle, także dzięki, że wytrwaliście do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie lajka pod tym filmem. Jak będę robić takie testy, to postaram się bardziej dokładnie przeprowadzać tak, jak się powinno robić. Dziękuję Wam też, że subskrybujecie mój kanał. Prawie dochodzimy już do 200 subów. Więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to kliknij pod tym filmikiem, subskrybuj, a ja z Wami się żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!